Tomek Nodzyński.
Zbyszek Marcinkiewicz.
Tomku, mam pytanie. Często pada hasło ABC zimowe. Co wchodzi w zakres ABC zimowego?
ABC zimowe czy ABC lawinowe to jest po prostu, mówiąc najprościej, zestaw potrzebny w górach w warunkach zagrożenia lawinowego, bez którego nie powinniśmy się w takie góry wybierać, ponieważ w razie jakiegoś problemu, w razie jakiegoś kłopotu, no będziemy zostawieni sami sobie i co gorsza, nasi partnerzy także będą zostawieni sami sobie. W jego skład wchodzą trzy elementy.
Co wchodzi?
Detektor lawinowy, bardzo ważny element, najważniejszy z tego wszystkiego element, który umożliwi nam szybkie znalezienie naszego partnera i z drugiej strony, w razie gdy to nam przydarzy się wypadek, umożliwi nam szybkie znalezienie nas pod śniegiem. I dwa dodatkowe elementy, też bardzo ważne, czasami pomijane, ale to jest akurat błąd, czyli sonda, która umożliwi, ułatwi dokładne namierzenie zasypanego, co czasami przy głębokim zasypaniu może być kwestią czasu, a czas to naprawdę życie. I łopata lawinowa, czyli łopata, która umożliwi nam odkopanie, szybkie i sprawne odkopanie osoby, która jest zasypana pod śniegiem.
I ostatnia. Dzięki wielkie.